I dawaj tu mocny wydech i za siebie nóżka i ręka. O, cześć! Nie zauważyłem Cię. Jeżeli Twój rehab wygląda w podobny sposób i zawsze zaczynasz od tych dziwnych pozycji, ale nie do końca masz to uzasadnienie, to zapraszam Cię na nasze szkolenie.
Często zdarza się, że trafiają do nas osoby z bólem odcinka lędźwiowego, które nie mają jasnej przyczyny. Chcielibyśmy na tym szkoleniu rozjaśnić mniej więcej, jak przeprowadzać diagnostykę oraz jak programować pierwsze fazy i późniejsze powrotu do zdrowia.
Często widzimy, że w rehabie kręgosłupa trenerzy i fizjoterapeuci wykorzystują różne niskie pozycje w początkowych fazach, takie jak właśnie dead bug albo jak to drugie ćwiczenie się nazywa?
Bird dog.
Jak bird dog. I o ile nie chcemy jakby dyskredytować albo mówić, że to są bardzo złe praktyki, to jednak uważamy, że większość osób z bólem odcinka lędźwiowego może przyjmować od razu o wiele odważniejsze strategie i postaramy wam się zademonstrować, jak podchodzimy do tego w RESKAteam.
Ważne jest to, żeby określić, jakie czynności są dla pacjenta, klienta utrudnione, czyli co przeszkadza mu w życiu codziennym, a co toleruje dobrze. I na tej podstawie podczas diagnostyki i rozszerzenia o parę testów będziemy wyciągać wnioski, na czym należy się skupić.
Jednym z pierwszych testów może być sam fakt, że osoba z bólem kręgosłupa przyszła do nas, usiadła samodzielnie i jest z nami w stanie rozmawiać bez problemu. Jakby nikt nie przywiózł jej taczką, nie przyczogała się tutaj, a więc o ile stosowanie niskich pozycji jakby jest bezpieczne raczej i może mieć to wskazanie, to osobiście uważamy, że możemy stosować odważniejsze rozwiązania i postaramy się to przedstawić.
Żeby to bardziej zobrazować, na podstawie wywiadu możemy wyciągnąć bardzo dużo wniosków. Na przykład, jeżeli podopieczny pacjent, klient mówi, że podnosi rzeczy bez schylania się, czyli kuca, albo wykonuje jeszcze jakieś inne dziwne ruchy, na przykład podnosi coś w ogóle klękając, to jest to dla mnie informacja, że to będzie czynność, którą na pewno będziemy chcieli poprawić. Można się schylać po coś ciężkiego w sposób, który będzie dla nas bezpieczny, natomiast po lekką książkę czy cokolwiek, co nam upadnie, raczej nie powinniśmy wybierać takich bardzo bezpiecznych strategii, ponieważ ciało powinno się ruszać.
I bardzo często jest tak, że osoby, które zmagają się z przewlekłym bólem, właśnie przyjmują jakieś takie dziwne strategie, nie wiem, schyla się po jakąś wodę z przesadnym przeprostem, albo boją się po prostu schylić po cokolwiek na podłodze, bo uważają, że nasila to ich objawy i często rzeczywiście tak jest, ale jakby odblokowanie tych codziennych czynności może być dla nas pierwszym celem treningowym, jaki sobie obierzemy w tym rehabie. Czyli po prostu chcemy jak najszybciej doprowadzić do momentu, w którym dana osoba będzie mogła podejmować bardzo trywialne czynności bez najmniejszych problemów.
Ważny jest też ten aspekt psychologiczny, ponieważ takie osoby, które zmagają się z bólem już od dłuższego czasu, będą miały blokadę po prostu w głowie przed danym ruchem. Będą bały się pochylić ze względu na odczuwane dolegliwości w przeszłości.
Tak, no i niestety bardzo często hiperbolizują jakby swoje odczucia i I naszą rolą jest pokazanie im no, po prostu, jak to zrobić bezpiecznie i udowodnienie im, że no, nie wszystkie po prostu ruchy są tak złe, jak im się to może wydawać.
Dokładnie. Dlatego poruszymy również temat edukacji i monitoringu przy takich dolegliwościach bólowych. Z takich podstawowych testów dużo może nam dać już zwykły test palce podłoga, czyli skłon do przodu. Wykonaj proszę. Ok. I teraz obserwujemy, co się dzieje na całym kręgosłupie. Z racji tematu tego szkolenia będziemy się skupiać bardziej na tym odcinku, natomiast każde wypłaszczenie może nas zastanowić i myślimy po prostu, dlaczego tak jest. Jeżeli widzimy wypłaszczenie w odcinku lędźwiowym, plus mamy dolegliwości bólowe związane z tym obszarem, możemy podejrzewać tutaj kilka czynników, które mogą to powodować. Jednymi z czynników lub przyczyn może być wzmożone napięcie w okolicy prostowników grzbietu. Tutaj będziemy chcieli je raczej rozciągnąć i wzmocnić. Natomiast jeżeli to nie przyniesie efektu, będziemy musieli się zastanowić, dlaczego ta okolica jest w chronicznym napięciu. Być może wynika to z problemów drenażowych, że po prostu jest tutaj cały czas za duże ciśnienie i może to wynikać z tego, że ten kręgosłup się po prostu przez długi czas nie ruszał lub jest coś jeszcze głębszego, co będziemy musieli dodiagnozować. Tak samo patrząc z tyłu, możemy określić, czy występuje jakaś zmiana kręgosłupa, skolioza czy inna deformacja, czy ten kręgosłup układa się prosto. Możemy sobie przejechać palcem i wyciągnąć wnioski. Natomiast jeżeli ktoś przychodzi do nas z diagnozą i od razu mówi, masz rotację miednicy i dlatego bolą cię plecy. Czy na pewno? Wątpię. Będziemy chcieli sprawdzić również inne płaszczyzny kręgosłupa, jak na przykład wyprost, czyli ręce na biodra lub na pośladki i odchylenie do tyłu. Staram się pacjenta poinstruować, żeby zaczął od głowy i patrzę po kolei, jak układają się jego segmenty kręgosłupa. W tym teście szukamy jakichś oznak bólowych. Jeżeli pacjent mi zgłasza, że w tym momencie już się pojawia ból, nie cisnę go dalej, nie potrzebuję tego. I to jest nasz punkt wyjścia. Mogę zrobić zdjęcie, nagranie, żeby później w treningu programować to tak, żeby ten zakres się poprawiał. Metod na ocenę rotacji odcinka lędźwiowego czy piersiowego kręgosłupa jest sporo. Ja lubię tą opcję, że pacjent zakłada ręce, ewentualnie daje jeszcze kija. Załóż proszę ręce na barki. OK. I w tej pozycji stojąc za pacjentem poproszę o rotację w lewo. OK. I później o rotację w prawo. Oceniam, czy jest duża asymetria, czy występuje gdzieś ból i czy pacjent wykonuje to z podobną jakością, czyli w jedną stronę jest płynnie, a w drugą na przykład są jakieś takie schodki. Ten ruch jest przerywany. Więcej diagnostyki pokażemy Wam już na miejscu, a teraz przejdziemy do części praktycznej, czyli ćwiczeń.
Jedną z pozycji, które możemy obciążyć bardzo łatwo i to w wczesnych fazach rehabu, jest po prostu pozycja wykroczna stojąca. I w tej pozycji, żeby ją utrudnić, możemy wystawić ręce do przodu i z lekkim naciskiem utrudnić życie naszemu podopiecznemu w ten sposób, albo od dołu, albo po skosie i możemy w tym czasie zbierać feedback, jak się czuje, czy coś go boli, czy podczas jakiegoś konkretnego ruchu, na przykład tego, czuje jakiś większy dyskomfort albo ból, czy po prostu jest w porządku. Bardzo często jest tak, że w różnych pozycjach typu wykrok, przysiad, martwy ciąg szukamy idealnej technicznej pozycji albo staramy się jakby za wszelką cenę spełnić jej wymogi. I oczywiście jest to słuszna strategia, jednak w treningu z osobami bólowymi możemy sobie pozwolić na troszeczkę więcej elastyczności, a więc może być taka sytuacja, że w tej pozycji podopieczny czuje się niekomfortowo, bo na przykład ma za duży wyprost w odcinku lędźwiowym i to sprawia mu dyskomfort, więc możemy powiedzieć, że na przykład jeżeli chcesz i będzie Ci lepiej, to pochyl się w moją stronę troszeczkę. Jeżeli chcesz, możesz stanąć szerzej, znaleźć sobie silniejszą pozycję, w której będziesz się czuł po prostu komfortowo i pomoże mu to uzyskać jeszcze lepszą strategię do przeciwstawiania się naszemu oporowi. Bardzo często dążymy też do neutralnej pozycji kręgosłupa i o ile neutralna pozycja nie jest zła, to czasem może być tak, że tymczasowo jest nieosiągalna naszego podopiecznego lub możemy też dopasować bardziej pod niego konkretne ćwiczenia. Czyli jeżeli nie możemy uzyskać satysfakcjonującego wyprostu w odcinku lędźwiowym, to możemy wykonać martwy ciąg na przykład na lekkim zgięciu kręgosłupa. Tak, i puść trochę. No, może bez przesady. Ok, i podnosimy. Jeżeli w tym momencie jakby nasz podopieczny powie, że jest ok, jakby nie czuje żadnego bólu i zdecydowanie mu się lepiej podnosi niż na prostych plecach, no to jakby nie widzę przeciwwskazań do tego, żeby w ten sposób przeprowadzić martwy ciąg. Możemy też mieć sytuację, w której zastosowanie dokładnie odwrotnej strategii pozwoli nam skutecznie egzekwować jakiś ruch. Czyli może być tak, że wejście w pochylenie będzie dla nas bolesne, ale wejście w przesadzony wyprost będzie dla nas w porządku. I też nie widzę przeciwwskazań wtedy, żeby stosować taką strategię. Więc dokładnie i może to być tak, że nawet podniesiemy głowę, wysoko zadrzemy i ta osoba będzie czuła się w tej pozycji o wiele lepiej i o wiele pewniej niż na przykład w utrzymywaniu jakiejś sztucznej, neutralnej pozycji lub w lekkim pochyleniu. I te same zasady zastosujemy w innych ćwiczeniach. Czyli zrobimy sobie teraz wiatraczek siedząc, daję się rękę wysoko i postaram się po prostu schylić do boku, czyli jedziemy w zgięcie i rotację boczną.
I super. I może być tak, że na tą stronę ta osoba czuje komfort, może się schylić i po prostu wszystko jest w porządku. Ale na drugą stronę może się okazać, że lekkie zgięcie już będzie budowało jakieś nieprzyjemne dolegliwości, albo może to zgięcie będzie troszeczkę głębsze i dopiero tu się zacznie ból. A więc wtedy możemy wycofać się z tej strategii, ale też możemy próbować po prostu budować siłę w zakresie, w którym ból się nie pojawia, a po drugiej stronie jakby budować ją w pewnym zakresie. W taki sposób po jakimś czasie samo zbudowanie siły w pewnym spektrum przełoży się na odblokowanie większego zakresu.
Jeżeli Twoi podopieczni zmagają się z bólem odcinka lędźwiowego kręgosłupa, to zapraszam Cię do nas na szkolenie, do praktyków, którzy pracowali z ludźmi po operacjach kręgosłupa, ze zmianami przeciążeniowymi i innymi urazami tkanek miękkich w obrębie kręgosłupa.
Poszerzymy Twój warsztat treningowy oraz pokażemy Ci nasze sprawdzone rozwiązania, które na co dzień stosujemy w pracy z naszymi klientami. A dodatkowo po szkoleniu będziemy z Tobą cały czas w kontakcie na naszej zamkniętej grupie szkoleniowej.
Szkolenie jest stacjonarne, także widzimy się w naszym studio na Grobli we Wrocławiu.